Cześć. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie Bedwarsiki i no, postanowiłem sobie nagram odcinek, więc jesteśmy. Pamiętajcie o tym, zasubskrybować ten kanał, stawić dzwona, stawić łapkę w górę i napisać w komentarzu żółty. To ja wam przypnę serduszko. Pamiętajcie, żebym, że nie każdemu dam radę, więc no, dzisiaj robimy challenge. Tu, uwaga, tutaj te łóżko będzie najlepiej obudowane na świecie, więc mam nadzieję, nam się uda. Jeżeli tak, no to zostawcie oczywiście łapeczkę w górę i subika, wiem, tak zabrałem te łapki w górę i subika, no ale to mnie motywuje, to, to mnie motywuje, wiecie, a to mnie motywuje. I tyk, tyk, obudowanko jest, jest, dobra, można lecieć na przeciwnika. Już różowych nie ma, o cie, what? Ale tak szybko już różowych nie ma? Nie no, panie, ja tak nie mogę grać, że od razu koniec areny za sekundę, nie? Nie no, wcześniej sobie zagrałem. Powiedzieć wam sytuację, tak szczerze. Teraz robiłem odcinek, teraz kiedy... Teraz jak nagrywam, to właśnie jeszcze przedtem zrobiłem odcinek, ale zapomniałem miniaturki zrobić. Ja nie wierzę i wiecie co się stało? Musiałem usunąć, bo zapomniałem zrobić screena tej bazy i wszystko poszło. I musiałem usunąć i właśnie nagrywam drugi odcinek. Bum, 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 bum. Dzięki. Fajnie było z tobą grać, ale dzięki za diaksy w ogóle, byku. O, oj, oj, oj. Oj, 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 tutaj. Tutaj trzeba, mamy problem mały, więc sobie robimy szybko prota. Ej, ma cheaty, chłop ma cheaty jak był. Dobra, lecimy na czerwonego. O, chyba nie będzie to zbyt dobra arena. Najwyżej się zrobi duży, drugi odcinek. W sensie drugą arenę. Chłop ma cheaty jak był. Ej, nie ma czerwonego? Nie ma. Dobra, to lecimy od razu na różowych, a z różowych od razu na kolejny team. Zaraz będzie wygrana arena, więc myślę, że sobie zostawimy aqua albo niebieski i zobaczymy, kto najwyżej nich wytrzyma, więc no, lecimy sobie na diaksy. Oh my god. To jak szybko ta arena trwa jeszcze. Kogo nie rozwaliłem, nie? O, to głupie coś. Cyk. Jesteśmy, mamy to, robimy sobie szybko tutaj yy, sharp, sharpnessa. Od razu sobie kupimy wełnę najlepiej.
Jeszcze w ogóle będzie hit, ale mi się wydaje, że czerwony był zbyt mocny. Więc na pewno musimy zrobić sobie sharpnessa. Bierzemy ity, robimy sobie to, robimy sobie jeszcze więcej itów. Więc na pewno musimy zrobić kolejne tego koks, koksa. A i w ogóle musimy sobie kupić yy, wełnę. Ja wolę sobie, słuchajcie, zrobić tak. Czy ktoś tu był? Nie, wydawało mi się chyba. Jak ktoś to mówcie, piszcie mi w komentarzach, jak ktoś był. Ale nie, mi się tylko wydawało. Tył. Lecimy od razu na białych, czy tam szarych. Jak... Chyba polecimy z białych na diaksy, a z diaksów polecić tam na środek tych. No wiecie, ja nie znam tej mapki. A jeżeli chcecie ze mną zagrać, no to pamiętajcie, wpisujcie mineplay kropka p l, link macie w opisie wszystko. No. I właśnie niebieski. Niebieski. Bo my się kurczę nie dogadamy, człowieku. Ty młody człowieku. Tak, kupujemy dwa firebole. Lecimy na diaksy od niebieskich, więc zaraz zajmiemy się ogarnianiem yy, bazy. Oczywiście zrobię miniaturkę, żeby nie było. No nie, zostawcie mnie w spokoju, no. Jeżeli wiecie, jak naprawić shifta, no to no wiecie, że chodzi mi o to, że wiecie, jak naprawić shifta. W sensie takim, że nie ma wyra. Joj. Niebieski zaraz prędzej spadnie. Się podda. To było śmieszne, ale wolę patrzeć. No i co? Ro- robimy challenge. Już zaczynamy. No właśnie o tym mówiłem. Właśnie o tym mówiłem. Więc no. Tak jak mówiłem, że zaraz prędzej spadnie, no i spadł. Robimy sobie prota mamy, więc sobie zrobimy teraz kopacza i właśnie generator. Albo dwa alarmy prędzej, żeby chłop się nie skapnął. I zaczynamy. Najpierw zaczniemy od, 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 od betonu. Myślę, że tyle wystarczy. Akurat to jest dobry team, bo żółty to jest taki, wiecie, zobaczcie, na dole jest słońce. Wiecie, akurat będzie wiadomo. Dobra, daliśmy.
Nie, skopaliśmy. O nie, jeden blok. Dobra, róbmy sobie dobry ten kilof. Dobra, zróbmy sobie może najlepiej diaksowy. W razie by chłop już miał właśnie podchodzić. Yy, więc tak. Yy, teraz damy szkło, ewidentnie, ewidentnie szkło. O, Jezu, kupiłem beton. To możemy tutaj powiększyć prędzej tym betonem. <laughs> Pewnie teraz jak grałem sobie jeszcze tam dwie rundy, tam no dwie rundy czy jakieś godzinę temu, bo już, bo ja grałem już chyba już o dziesiątej, więc no, o dziesiątej już gram, więc ja bardzo wolno nabijam te gwiazdki, no ale przynajmniej cieszę się grą, że mogę sobie pograć i przynajmniej wygrać. Yy, po właśnie jak tą arenę uda nam się może wygrać, yy, to pokażę wam moje statystyki, bo moje statystyki naprawdę każdego dnia chyba o sto rosną normalnie. <laughs> Nie no, żartuję. Tam jednego dnia może tam zagram w weekend po sto aren, to wtedy ten podwyższy się trochę statystyki. I no. Lecimy dalej. Ko... Cyk, cyk. Tak teraz gadam, gadam, a wy pewnie przewijacie. Dobra. Cyk, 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 cyk. Dobra, szkło. Ale to zobaczcie, to nie wygląda jak... To wygląda coś dziwnego. Ale niebieski nie ma wyra, więc... Aqua. Spodziewaj, spodziewam się, spodziewaj się podjazdu pana Wiktora. Dobra, robimy sobie generator drugi. Tutaj mamy szkło, więc jak coś to mamy kawałek podbudowanego. Generator, dawaj generator mi. I teraz tak, beton jest, teraz pójdzie endstone, czyli kamień endu. Ledwo co postawiłem bloka, już skopałem. Oj, tu już trzeba uważać naprawdę. Tu już trzeba uważać. Pewnie jak teraz, jak wrzuciłem odcinek, to już pewnie mnie w domu nie ma, bo pojechałem do wujka. Yy, na, do cioci na urodziny. Jak to oglądasz, to wszystkiego najlepszego. I no właśnie, tam koło ciebie siedzę pewnie. Znając życie. Więc wszystkiego najlepszego. Dużo zdrowia.
Więc no. Mm, tak gadam, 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 a to zaraz pewnie zaraz nie będę miał wyra prędzej. Ale oby tak nie było. Jeżeli chcecie za tydzień odcinek, gdzie wy zakładzę na całą wełnę, na całe moje łóżko endstone, że tysiąc endstone'a, no to zostawcie tutaj dwadzieścia łapek w górę, to taki odcinek zrobię. Ale to musi być dwadzieścia łapek w górę, to wtedy będzie taki odcinek. I subskrybujcie kanał, bo lecimy po dwadzieścia subskrypcji, a już niewiele brakuje. No i każdym tygodniem może nam się uda. Jeżeli każdego tygodnia będzie przychodzić na piętnaście subskrypcji, to tak do końca roku mogę wbić te tysiąc, więc to by był hit. Yy, dobra, daliśmy już to. O, G G! Patrzcie szybko. Fajnie. Okej, lecimy z kolejną rundą. Dobra, jesteśmy na kolejnej arence. I słuchajcie, to było dziwne. Wygraliśmy arenę, nie wiem jakim cudem, ale zobaczcie. Tutaj zrobiłem sobie parę screenów. I chłop wyszedł, nie? Tak, wyszedł z gry. Fajnie, fajnie. I teraz postanowiłem zrobić to samo. Zrobimy to samo, no ale najpierw musimy rozwalić oczywiście team, bo zanim my rozwalimy team, no to trochę zejdzie. Więc cyk, atakujemy. O, fajnie czerwony, bo to jest mój ulubiony kolor. Jeszcze taka jedna arena nie dała nam. Myślę, że jak już tutaj możemy mieć takie mini problemy. Nie patrzyłem na taba, ale myślę, że to są, może być teraz mocny team, więc... No, no i jeszcze jedno, dzięki. Bo wiecie, dlaczego czekam zawsze sobie na tego? Na, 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 na trzy, bo zawsze... O nie. Człowieku! Ty nie... Jak ty naprawdę taki typ nieogarnięty, że tutaj tylko na diaksy się idzie, że nikt cię nie rozwali, że ktoś najpierw oni się sami rozwalą, no to się chłop grubo myli. To jest nieogarnięty typ jak buł. Już widać, że na, na shifcie buduje. Mild. Człowieku, mild. Cyk, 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 cyk. Lecimy. E, jesteśmy. Chłop nie wie, że ja jestem? Wow. A, wie jednak. Czyli jednak wie. Oj, pan nie zdążył.
Chłop myśli, że coś z tego osiągnie. Ej, co? Jak? Ale Bartek, no. Chłop jest dobry ewidentnie, więc na pewno możemy mieć z nim niemałe problemy. W ogóle, tak w ogóle polecam wam jeden... Nie, nawet nie uciekaj. Nawet nie próbuj uciekać. Człowieku! Wracaj mi tu. Wracaj, wracaj, panie, wracaj mi tu, no wracaj. No chodź, no chodź tu. A idź ty. Aha! Nie, proszę, nie, Bartek. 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 Dobra. Jeśli go nie ma, no to nie ma. No, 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 no co zrobisz, nie? Cyk. Mamy cztery. Mamy trzy. No jeszcze jeden, kurczę, no. Dawaj mi to. Cyk. No, dawaj. Zrobimy sobie prota. W sensie sharpness. Zrobię sobie sharp... I zawsze słuchajcie. Podstawa. Jeżeli robicie sobie, yy, jak gracie sobie w Bedwarsy, to pierwszą rzeczą, jaką musicie zrobić, to zaatakować przeciwnika, czyli twojego sąsiada. Gdy rozwalicie wyro, od razu budujecie się na diaksy. Gdy macie diaks... Oj, szary. O Boże, nie. To się nie stało. Dobra, dokończę. Gdy gracie sobie zawsze Bed, Bedwarsy, no to musicie zawsze zaatakować, później lecicie na diaksy, robicie sobie sharpnessa za cztery diaksy i później możecie sobie obudowywać łóżko i tak dalej, to co tam chcecie robić, to róbcie, nie? To jest podstawowe rzeczy, diaksy i rozwalenie przeciwnika. Dzięki temu możecie yy, wygrać arenę. My tymczasem właśnie jak to zrobiliśmy, to pierwsza rzeczą jaką idzie to mm, beton. Trochę tego betonu wziąłem, może nie trochę przesadziłem. Ale co, zawsze coś niż nic. Więc no. Czerwony to jest taki właśnie mój też ulubiony kolor i właśnie mam zły problem, bo tutaj skopałem. Dobra, mamy kill off. Ale fajnie, że udało nam się wygrać, bo właśnie jak nagrywam, to czasami, jak nie nagrywam w ogóle, to przegrywam, więc... Yy, oj, czy, oj, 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 Bart, Bartek, Bartek, bo mi się... Nawet nie próbuj. Człowieku, nawet nie próbuj!
On mi nie rozwalił. Co za chłop? Co za chłop? Nie. Straciliśmy wyro, słuchajcie. Wy to rozumiecie? Straciliśmy wyro. No nic. Więc szkoda. Więc dobra, dzięki wam za oglądanie. Ja wam, ja byłem Wiktor, trzymajcie się do następnego. Pa, pa!